Chciałbym bardzo podziękować Wam wszystkim za Waszą obecność, Ojcu Prowincjałowi za przewodniczenie tej mszy, Tomkowi za kazanie. Chciałbym podziękować scholi, ministrantom, siostrze Halinie, która wystroiła pięknie kościół. I chciałbym Wam złożyć życzenia. Bóg, nasz Bóg stał się Emanuelem, czyli Bogiem z nami, Bogiem bliskim. I chyba trudno wyobrazić sobie tę bliskość bez bliskości ludzkiej, że wręcz ta bliskość Boga się jakoś wyraża w tej ludzkiej bliskości, którą możemy siebie nawzajem obdarowywać. Więc chciałbym Wam życzyć takiej bliskości wielu przyjaznych, bliskich serc, oczu, rąk. I myślę, że ta bliskość, ta Boża bliskość, która wyraża się poprzez ludzką bliskość i miłość, może być czymś, co jest światłem, światłem pośród nocy, jest czymś, co może dodawać nam sił. To, że możemy siebie nawzajem jakoś nieść, wspierać. To jest Boże Narodzenie. Więc jak najwięcej tej bliskości, aby Bóg nas nieustannie do niej uzdalniał, aby odnawiał bliskość zranioną, bliskość, którą dotknęły podziały, aby ten, który jest życiem, który jest bliskością samą, był nieustannie obecny w naszej codzienności. Niech te święta będą dla Was pełne rodzinnego ciepła, spokoju, wytchnienia i do zobaczenia.